Witam bardzo serdecznie, kochani. Jest to pierwszy pilotażowy odcinek, w którym mam niezwykłą przyjemność przedstawić naszego niesamowitego trenera przygotowania motorycznego, Damiana. Jeszcze raz dziękuję za to spotkanie. Są, słuchaj, są, są wakacje, e, pogoda dopisuje i tak na wstępie, na dzień dobry, na teraz.
To ja dziękuję.
Powiedz, e, co zrobić, żeby z tego domu wyjść? Bo pogoda zachęca, tak? Ale żeby, żeby być konsekwentnym, żeby to nie było tak, że pobiegłem z kolegami raz, czy nie wiem, poćwiczyłem na drążkach raz, a potem, a potem ta, ta celowość, ta, ta konsekwencja gdzieś mi ucieka. Jakie są twoje recepty na to, żeby, żeby to było trwałe?
Tomek, jeździsz autem na co dzień?
No jeżdżę.
Wyobrażasz sobie, że zostawiasz je w garażu na miesiąc czasu, bo są wakacje i nie zaglądasz do niego, nie sprawdzasz poziomu, poziomu oleju, nie myjesz go, w ogóle nie wyjeżdżasz z garażu. Zostawiasz to auto na miesiąc. Wyobrażasz sobie, jak się wsiada do takiego auta po miesiącu?
<laughs> No nie bardzo.
Czy chciałbyś używać swojego ciała po miesiącu nic nie robienia?
No na pewno nie.
No właśnie.
No to słuchajcie, naprawdę, naprawdę niezła recepta. Ja może przejdę, Damian, do naszych pytań, bo powiedz mi, jak to się stało w ogóle, że zajmujesz się motoryką, bo słyszałem, że kiedyś ta jednak piłka nożna była najbardziej w sercu i jak to się stało? Tak króciutko, czy możesz nam powiedzieć?
Tak, piłka nożna była, e, była w sercu od, od, od samego początku, mm, ale sport jako taki interesował mnie w całej swojej okazałości. Interesują mnie wszystkie dyscypliny. Czuję się sportowcem, zawsze pasjonował mnie sport, podobali mi się sportowcy, imponowali mi swoją, e, swoją zaciętością, swoją pracowitością. Dlatego, dlatego chciałbym całe życie być przy sporcie.
A powiedz mi, dlaczego taniec? No bo w sumie ja nie ukrywam, byłem u ciebie na treningu, zostałeś polecony przez Pawła. Paweł, pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Pozdrawiamy, Paweł.
Dziękuję bardzo, bo gdyby nie ty, to byśmy się z Damianem nie spotkali. E, natomiast na sobie przetestowałem ciebie jako trenera. Widziałem, że podchodzisz do, do tematu z głową. E, cieszę się, że się dałeś namówić na to, żeby podjąć jakże ciężką w sumie współpracę, bo, bo młodzież mamy teraz dosyć taką, żeby nikogo nie urazić, bardzo wybiórczą. Tego to będę robił, tego nie będę robił, a chcę dobrze wyglądać i chcę się polansować. E, natomiast no, ta praca z tańcem e, no, chyba jest e, trochę inna i chyba jakąś tam małą zagwozdkę ci dałem.
Jest bardzo wymagająca. Nie spodziewałem się, że, że będzie, będzie aż tyle myślenia nad tym. Każdy ruch w tańcu jest, jest wykonywanej przez całe ciało. Tutaj pojawiają się momenty, w których, w których ruchy są izolowane, ale w większości tańczymy całym ciałem. Odpowiednia ekspresja, odpowiednia dynamika. Jest tak wielowątkowy ten taniec i przygotowanie motoryczne, przygotowanie tancerza lub tancerki pod kilka stylów jest, jest bardzo ciężkie. Jest bardzo ciężkie. Dlatego ja się bardzo cieszę, bo to było dla mnie jako dla trenera duże wyzwanie. Jednocześnie zgłębiłem kolejną dyscyplinę dość mocno.
No, powiem wam szczerze, kochani, zaprosiłem Damiana na nasz Polski Festiwal Tańca i <laughs> siedział jak naprawdę przykładny uczeń z notatnikiem i pisał, i tam tych kartek to nie była jedna, dwie, tylko kilkanaście. Przed nami obóz taneczny Royal Dance Center. Już tak naprawdę w dniu, w którym nagrywamy, to zostały nam dwa tygodnie do, do obozu. Powiedz mi, czego możemy się spodziewać po treningach z tobą?
Ciężkiej pracy. To na pewno. Na pewno ciężkiej pracy. Obozy charakteryzują się tym, że to jest ten moment, kiedy budujemy bazę na, na cały sezon tak naprawdę. Ten, ta przerwa letnia zawsze jest troszeczkę inna niż ta zimowa, jest troszeczkę krótsza. Mamy więcej rzeczy dookoła, które absorbują nas troszeczkę bardziej niż, niż tylko przygotowanie się do sezonu.
Mhm.
Więc, więc jesteśmy troszeczkę bardziej rozproszeni, no ale ja postaram się zrobić wszystko, żebyśmy, żebyśmy wykonali kawał dobrej pracy i żeby to zaprezentowało.
Super. Czyli zapraszamy, śledźcie nas i widzimy się.
Do zobaczenia.